Wzrost gospodarczy w strefie euro w tym roku przewyższa oczekiwania, a dobra dynamika powinna się utrzymać mimo wyzwań takich jak polityka handlowa Stanów Zjednoczonych, poinformowała Komisja Europejska w poniedziałek. Zgodnie z jesienną prognozą gospodarczą Unii Europejskiej P K B strefy euro wzrośnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku o jeden przecinek trzy procent rok do roku.
The E U's economy has beaten expectations in the first nine months of the year. Uh, looking further ahead, we expect growth to continue at a moderate uh, pace uh, despite the challenging external environment. Uh, the uh, challenging external environment means that we uh, should look at domestic drivers to fuel growth. Uh, Europe must rely on uh, and develop its own strengths.
Cła nałożone przez Stany Zjednoczone oraz niepewność związana z polityką gospodarczą administracji Donalda Trumpa wciąż budzą obawy i negatywnie wpływają na prognozy gospodarcze wielu krajów.
Processing plant.
Nowa prognoza Komisji zakłada, że wszystkie taryfy wprowadzone ostatnio przez Stany Zjednoczone wobec Europy pozostaną w mocy przez cały okres objęty analizą.